Cześć, tu Rozalia Egzekwo. Zostaw suba, bo inaczej możesz zgubić ten kanał. A teraz zapraszam Cię na odczyty z kart dla osób spod znaku bliźniąt na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kierujemy się tu astrologią wedyjską, dlatego sprawdźcie proszę daty na tej stronie. Ten horoskop powinien sprawdzać się osobom urodzonym mniej więcej od piętnastego czerwca do piętnastego lipca. Urodzeni w datach granicznych obowiązkowo sprawdzają swoje kosmogramy, co najmniej słońce w jakim jest znaku. Link do kalkulatora kosmogramu wedyjskiego znajdziecie w opisie i w komentarzu. Osoby, które urodziły się wcześniej, zapraszam do filmu przeznaczonego dla znaku byka. Teraz na wrzesień robimy próbne odczyty na miłość, pracę i pieniądze. Będzie kilka rozkładów na miłość, na pracę i pieniądze. Teraz robię tylko po jednym, ale mam nadzieję później to rozszerzyć. Zaczynamy od rozkładu dla singli. Tak naprawdę jest to potencjalnie przekaz dla każdego, bo tutaj po prostu pokazują się jakieś nowe osoby lub już wam znane, które nagle we wrześniu mogłyby się odezwać, choć wy mogliście już o nich zupełnie zapomnieć. Dla bliźniąt pokazuje się, że pojawia się osoba, która chciałaby dostać od was jakąś szansę. Wy jednak wyglądacie, jakbyście byli całkowicie zamknięci na wszelkie sugestie czy perspektywy angażowania się w nowe relacje. A ta osoba przedstawia się bardzo obiecująco. Pokazuje się, że mogłaby was prosić czy nalegać o to, żebyście dali im szansę, żebyście mogli się poznać chociaż. Waszą radą jest, żebyście zauważyli, że przydałby się wam związek i coś fizycznego jeszcze. Albo żebyście wyleczyli się z czegoś poprzedniego, ale to zobaczymy na czwartym rozkładzie. Albo druga opcja, żebyście teraz rozważyli na poważnie tę osobę, bo później możecie żałować, że nie próbowaliście nawet tego uchwycić, kiedy mieliście na to szansę. Czas na rozkład tak zwanych bratnich dusz. Jest to rozkład dla relacji rozwijających się. Tutaj właśnie sprawdzajcie ludzi, z którymi nie jesteście w związku, ale interesujecie się nimi, co najmniej od poprzedniego miesiąca. Dla bliźniąt pokazuje się jakaś relacja, która wymaga cierpliwości. Wy chcecie związku, a wasz człowiek nie jest przekonany, czy chce z wami być. Pokazuje się dosłownie, że nie wierzy, że coś z tego wyjdzie. I możecie się spodziewać, że ten człowiek będzie dużo rozmawiać z innymi ludźmi i będzie dla nich miły. Szuka kogoś, kogo po prostu polubi za jego ekspresję. Może też być tak, że będzie rozmawiał z wami, ale na takim koleżeńskim gruncie i sprawdzał po prostu, czy was polubi.
Rada dla was jest taka, żeby powstrzymywać się od jakichś wiążących próśb, powstrzymywać się od szukania potwierdzenia w tej osobie, że ona z wami będzie, że będzie chciała, że ona chce z wami być. Jeśli zależy wam na tym, żeby to się udało, to musicie być cierpliwi, nie poświęcać tej osobie za dużo uwagi. Raczej bym powiedziała, żeby wejść na grunt koleżeński i poświęcać y, jej uwagi tylko trochę, tak żeby to nie wyglądało na coś bardzo poważnego z waszej strony. Po prostu odzywacie się, żeby miło pogadać, bo lubicie z nimi rozmawiać, a nie dlatego, że tak bardzo wam zależy. Teraz rozkład dla osób w związkach. Dla bliźniąt na wrzesień pokazuje się związek, w którym jest oczekiwanie, że druga strona coś zrobi. Wasza osoba chce zakopać topór wojenny, a wy pokazujecie, że podoba wam się to, co wasz człowiek robi. Ale tutaj jest w relacji oczekiwanie, że obie strony oczekują, że druga strona coś zrobi. I to wygląda trochę tak, że wasz człowiek się stara, wam się to podoba, ale sami niczego nie dokładacie do tej pracy, tylko wasz człowiek tutaj coś robi. I pokazuje się, że to u waszego człowieka prowadzi do tęsknoty i wątpliwości, czy wam na pewno na nich zależy. A skoro ma on odczuwać tęsknotę, to oznacza, że może wkraść się jakiś dystans w waszym związku we wrześniu. I rada dla was jest taka, żebyście dali szansę i postarali się, żebyście sami byli bardziej romantyczni, ale jednocześnie żebyście się z tym nadmiernie nie spieszyli. Przystosujcie się do tego w swoim tempie. Teraz przechodzimy do rozkładu na taką miłość, która nie znajduje połączenia w fizycznym świecie. Tutaj mogą odnaleźć się takie osoby, które mają bardzo silne uczucie do kogoś, ale relacja wcale się nie rozwija. Może być zupełnie zawieszona, a może być bardzo odległa. Kontakt może kompletnie nie istnieć nawet od dłuższego czasu. Może tu się pokazywać nieszczęśliwa miłość lub zakończone relacje, z których jeszcze ktoś się leczy. Dla bliźniąt pokazuje się jakiś odległy kontakt na gruncie koleżeńskim. Wy możecie nawet nie zdawać sobie sprawy, że ten ktoś o was myśli, a ten człowiek chyba uważa, że gracie niedostępnych. Może mu się czasem mylnie wydawać, że nawiązujecie do nich, że mówicie o nich. Może ten ktoś doszukiwać jakichś wskazań, że wy również myślicie o nim. Rada dla was jest taka, żebyście powiedzieli coś w taki sposób, żeby do tej osoby dotarło, że to nie o nich myślicie, że nie myślicie o nikim konkretnym, ale jesteście otwarci na różne opcje, że się rozglądacie za kimś do relacji, ale nie macie jeszcze nikogo, jeśli to u was jest prawdziwe. Po prostu najlepiej by było, gdybyście sprawili, że ten człowiek da sobie spokój, że zrozumie, że jemu się tylko wydaje, że wy coś do nich czujecie.
To teraz piąty zagadkowy przekaz na bliźniacze płomienie z zastrzeżeniem, że interesuje nas tutaj prawdziwa miłość, taka finałowa miłość bardziej niż sama idea bliźniaczych płomieni, gdyż nie możemy być pewni, czy ta teoria jest w stu procentach prawdziwa, a musimy dobrze się skupić na tym, czego tutaj szukamy. A więc tutaj znajdziecie wskazówki dotyczące drogi do prawdziwej miłości. Czy macie już z nią do czynienia? Być może odnajdziecie się w tym czytaniu dzisiaj, a może za jakiś czas zaczniecie zauważać w jakimś człowieku, że wasza relacja zgadza się z tą w tych czytaniach na prawdziwą miłość. Czasami będą pojawiały się tu lekcje do przerobienia, które są konieczne do połączenia się z waszym bliźniaczym płomieniem i do zacieśniania tej więzi. Dla bliźniąt pokazuje się relacja, w której każdy jest zamknięty we własnej perspektywie. Bliźniętom zależy na prawdziwej miłości, a wasz bliźniaczy płomień żyje z dnia na dzień i nie bardzo mu zależy. Nie wie, czego chce, jest niestabilny. To prowadzi do tego, że jest między wami za mało granic, że będzie za wa- między wami za mało granic i każdy będzie myślał po swojemu, a prawdziwe uczucia będą tłumione w tej relacji. Rada dla was jest taka, żebyście przestali tęsknić i nie wybierali bliźniaczego płomienia i uznali, że nie wiecie nic o swojej prawdziwej miłości, o tym, czy to na pewno jest to, uznać, że nic nie wiecie w tej materii, otworzyć głowę, otworzyć się na nowe perspektywy, na swoją wolność. Teraz praca, a potem pieniądze. U bliźniąt w pracy pokazuje się jakaś nowa posada lub projekt, do czego będziecie musieli się doszkolić. Nie będzie idealnie, ale też wygląda to tak, jakbyście mogli próbować omawiać jakieś kwestie, które wam nie odpowiadają. Możecie tutaj trochę iść za daleko, moglibyście iść w jakieś toksyczne klimaty przy tym. I rada dla was jest taka, żebyście nie zapominali o dyplomacji i poszukiwaniu kompromisów. To teraz pieniądze. Dla portfelu bliźniąt we wrześniu pokazuje się odpoczynek. Wasze portfele we wrześniu protestują przed wydawaniem pieniędzy na rzeczy, które nie są wam niezbędne. Pokazuje się też, że moglibyście odkładać te pieniądze na jakąś podróż. Rada jest taka, żebyście we wrześniu żyli tak trochę jak biedacy, zaoszczędzili jak najwięcej, żebyście mieli dużo pieniędzy na to, na co chcecie mieć. Została nam jeszcze wskazówka kosmiczna zagadka, a brzmi ona tak. Jeśli dasz się ponieść gniewie i awantury pochłoną twoją głowę, bałagan jeśli nastanie, porządek uczynić czy żyć z nim chcieć będziesz dalej? Jaka przyszłość cię potem czeka? Zastanów się, dokąd zmierzasz. Teraz wybuchniesz gniewem, to czy wytłumaczyć, o szansę się starać, przeprosić, czy radę dasz? Ode mnie to już wszystko. Powiedzcie, co myślicie o takiej formie przekazów miesięcznych i czy chcielibyście, żebym dodała tutaj jakieś rozkłady. Dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie łapki w górę i widzimy się następnym razem. Cześć!